Targi Retro Classic Cars w Stuttgarcie organizowane są regularnie od dwa tysiące pierwszego roku, oczywiście z wyłączeniem pandemii COVID dziewiętnaście. Co roku również staram się uczestniczyć w tej jakże zacnej imprezie i powiem Wam szczerze, że dopiero w tym roku zauważyłem, że frekwencja zaczyna się zbliżać do tej sprzed pandemii, ponieważ liczba gości, którzy odwiedzili tą imprezę, no naprawdę była, w mojej ocenie była dość, dość imponująca. Na targach można tak naprawdę oprócz tego, że zobaczyć fajne fury, to jeszcze można spotkać fajnych ludzi, którzy przyjeżdżają tam co roku. Podam przykład pana, u którego kupuję gazety. Będziecie mogli to zobaczyć w, podczas mojego amatorsko-spontanicznego materiału. I również będziecie mogli zobaczyć urywki z trasy do Stuttgartu, czyli odwiedziny B M W Welt, Muzeum B M W. Wpadliśmy również do Alpiny zbić pionę i napić się kawy. No i później wiadomo, Stuttgart, dwa dni, trzy dni w Stuttgarcie i powrót. <clears throat> Jak słyszycie, jeszcze do tej pory mnie nie puściło, a mamy już piątek, więc jest bardzo, jest, jest bardzo fajnie. Szczególne samochody, szczególne rzeczy z targów z tego roku. Omega Lotus, która zrobiła na mnie nie lada wrażenie i powiem Wam, że to jest samochód, który e, chciałbym mieć w kolekcji e, ze względu na wyjątkowość. Alpina B osiem na stoisku Gemeinschaft, w której zostałem członkiem, honorowym członkiem z Polski niespełna trzy tygodnie temu. I jeszcze kilka innych bardzo fajnych samochodów. Od groma Porszawek, Mercedesów, bardzo fajne wersje Ferrari były. Było również Bugatti, które kojarzy mi się z panem Labambą i jak widzę ten samochód, to jakoś, nie wiem, mam mieszane, bardzo mieszane uczucia. Co jeszcze? Dużo fajnych stanowisk z gratami, które uwielbiam, pod tytułem lampy, części, gazety. Nie obyło się o, o oczywiście o przywiezieniu chyba siedem, siedem modeli przywiozłem, z czego jeden to Alpina B dziesięć cztery sześć litra w Touringu w kolorze Alpina Blau jeden.
Kupiłem sobie radio do y, swojej Alpiny B osiem C D K z y, wyjściem na AUXa. I to jest ciekawostka, zapłaciłem za radio niecałe czterysta euro z dwuletnią gwarancją od gościa, który jeździ po targach, jest bardzo rzetelną osobą i sprzedaje te radia od wielu, wielu lat. Udzielił mi dwuletniej gwarancji, po czym w Polsce ciężko jest kupić za trzysta euro kaseciaka tak naprawdę, który nie miałby powypalanych pikseli. Co mogę powiedzieć na temat targów i o, tak sam od siebie? Zapraszam Was serdecznie. Musicie chociaż raz w życiu zobaczyć tą imprezę. Mam nadzieję, że w przyszłym roku będzie kolejna hala i w końcu dobijemy do dziesięciu, tak jak miało to miejsce przed pandemią. Tam warto być. Jest wspaniałe jedzenie, fajne kontakty można nawiązać, można zobaczyć fajnych ludzi, którzy, którzy tam są co roku. No jeszcze zapomniałem powiedzieć o jednej rzeczy. Oczywiście przywiozłem garderobę, a że bardzo lubię odzież Gulfa, to przywiozłem sobie troszkę <laughs> przywiozłem sobie troszkę, troszkę ubrań. Także polecam serdecznie. Myślę, że w przyszłym roku jeszcze zaliczę targi w Essen. Nigdy nie byłem na targach w Essen i rozmawiałem z kilkoma osobami, które wystawiały się na targach, aby zobaczyć, żeby jechać, zobaczyć targi w Essen, bo podobno też są bardzo imponujące i imponujące w liczbę zwiedzających, w liczbę wystawców. Więc myślę, że myślę, że w przyszłym roku się tam wybiorę. Na koniec pozdrawiam serdecznie pana z Polski, który rozmawiał ze mną, gdy kupowałem modele i okazało się, że pan ma prawie tysiąc modeli w swojej kolekcji i to są modele nie tylko jeden do osiemnastu, tylko są też modele większe, a głównie pan specjalizuje się w busach i w ciężarówkach. Zapraszam Was serdecznie na materiał. Jesteśmy w kontakcie. Życzcie mi zdrowia. A, dojdę do siebie. Myślę, że do poniedziałku będę jak struna. Trzymcie się pan. Hej!
No to słuchajcie, startujemy z tripem. Tankowanko za piętnaście druga w nocy i lecimy do Muzeum B M W. Proszę Państwa, tu jest druga osoba odpowiedzialna za drugi samochód.
Pilnuję tego wozu tam z tyłu za nami.
Tego, co tam pisze z tyłu pięćset czterdzieści D.
Postój przed Wrocławiem. Paluchy kupione. I lecimy dalej. A tu jest cyganowóz.
Cyganowóz. Co, co mnie to tu rzuca? Zabieraj mi to.
Znowu stop i znowu jeść. No i tak, kolejny postój. Zostało nam sto kilometrów do B M W Welt. Niuńka sprawuje się cudownie. Troszkę przepaliłem paliwa, bo trzynaście i pół litra, ale no momentami dwieście czterdzieści, dwieście pięćdziesiąt. Ym, z tyłu pięćset czterdzieści w miarę możliwości za nami daje radę. No i co? Lecimy dalej i widzimy się w B M W Welt. Dobra, pokażę wam troszkę swojego ryjka. Jesteśmy w B M W Welt. Nie byłem tutaj dwa lata. No w sumie to nic mnie tutaj nie, zaszko-, nie, nie zaskoczy, ale moja ekipa, z którą jestem, popowiadam im troszkę i potem idziemy do Muzeum B M W, a potem kierujemy się gdzie? Zgadnijcie, do Buchloe. Ale powiem wam, że starzeję się, jestem kurczę tak zmęczony po drodze. osiem godzin jechaliśmy. No, trafik spoko, ale przez to, że może spałem strasznie słabo, to kurczę, jeszcze zaliczamy Buchloe, jedziemy na kawę do Alpiny, a później już tylko Stuttgart i hotel, sauna i idę spać. Państwem M cztery C S L. Kurczę, podobają mi się te lampy, powiem wam szczerze. Są chyba O L E D, nie? A, przytuliłbym ją. Tu jest coś, nie wiadomo co. M dwa. Kurde, fajne felgi. Wydech, którego jeszcze nigdy na żadnej M dwa nie widziałem. Bardzo drogi. Chyba kosztuje cztery dychy z tego co pamiętam. Tutaj mamy M Performance Parts, czyli to, co można sobie doposażyć. I ja powiem wam, że to jest czasza silnika z Alcantary? No chyba. Szczerze, jestem zdziwiony. Pierwszy raz takiego widzę. U góry są motorki. Tutaj mamy cały hall i idziemy pooglądać Royce'y.
No, nie pogardziłbym tym rojsikiem, nie pogardziłbym. Ładny, ładny. Mariusz, którego bierzemy do firmy?
Blisko podjeżdżał pod drzwi, to byś sobie mógł ten saszetkę wieszać na tym.
Szczerze to wolę tamtego niebieskiego. Ciekawe, ile kosztuje. A oto moja ekipa. Pomachajcie do kamery. Tutaj mamy motory. Ostatni motor, który miałem, to była motorynka jakieś trzydzieści lat temu, dwadzieścia osiem lat temu. Jakoś mnie nigdy do motorów nie ciągło. Jeszcze mi się wypieprzył i dopiero by było. Połamałbym się. Pasuje ci. Jeszcze tylko trzeba ci łeb ogolić i czapkę ściągnąć. Ogolić jeszcze. Lupeczka M pięćdziesiąt. Elektryk. No ale ta G sześćdziesiąt jeden, kurczę, fajny kolor w ogóle, podoba mi się. Z tego co pamiętam, to tutaj można było sobie dopłacić parę groszy i przy odbiorze samochodu był, odbywało się to tutaj i potem siup na dół i wprost na drogi. Tam jest biurowiec B M W, a tam jest muzeum. A tak wygląda B M W Welt od zewnątrz.
To pewnie masz rację.
Fajny budynek. Muzeum B M W. Nie byłem tutaj chyba pięć lat. Ciekawe, czy coś się zmieniło. To jest takie B M W dziewiętnastego wieku? osiemnastego wieku? <laughs> Fajny, fajny motocykl. Który to jest rocznik? tysiąc dziewięćset dwadzieścia trzy. No i tutaj mamy tak naprawdę to, od czego zaczęła się cała filozofia B M W, czyli silniki do samolotów. tysiąc dziewięćset siedemnasty, zobaczcie.
Patrzcie na to, jaki potwór. Musiałem oddalić kamerę, bo się aż nie mieści. Tutaj mamy kolejny silnik. Tym razem do Junkersa. No tutaj to już w ogóle yy, nawet moje oczy tego nie ogarniają, co tutaj się dzieje. Tu mamy Focke-Wulf, tak? Co za silnik? Jaki kurwa ogromny w ogóle. Tutaj mamy kolejny silnik Arado, tak? To jest silnik odrzutowy, nie? Tutaj mamy jakiś silnik do motorówcy.
Sklep za to, żeby wypychali ten wasz towar, tak? I miałem.
Lola. No i tu się zaczyna zabawa. C S L K siedemdziesiąty czwarty rok.
Marcinie, ja ci powiem wprost, dlaczego mi to nie pasuje. Nie pasuje mi to dlatego, że ja w tym momencie mam dwóch klientów, którzy w większych ilościach chcą ode mnie odbierać choćby nawet wasze sterowniki. Eee, I ja to na ten moment, ja im to liczyłem tak, aby mi się to opłacało w...
B M W March. Co tutaj mamy? Cztery cylindry, dwa litry. Czyli takie M czterdzieści trzy, protoplasta M czterdzieści, M czterdzieści trzy. Tu jest Brabham. Pojemność półtora litra? Tak, półtora litra. Tu mamy V dwanaście. Pojemność sześć litrów. M trzy G T R, dwa tysiące, dwa tysiące piąty rok. Pojemność cztery litry. Takie sanie. Eee, trzysta dwadzieścia dwa tysiące pięć. Tu mamy dwa litry. B dwadzieścia? P, P pięćdziesiąt cztery B dwadzieścia, takie ma znaczenie. I tu wyścigóweczka.
P osiemdziesiąt cztery łamane przez pięć. On to ma pojemność? To jest V na pewno, nie? Czy? Tak, V dziesięć. Wyścigóweczki. O, tu nawet ktoś za-, założył na ścianie jedną. Idziemy dalej. I od dołu mamy tak, trzy, pięć, sześć i tutaj mamy siedem. siedemdziesiąty piąty, siedemdziesiąty drugi, siedemdziesiąty szósty i siedemdziesiąty siódmy. Super to zrobili, naprawdę. sześćdziesiąt, G trzydzieści, F dziesięć, E sześćdziesiąt w pięknym kolorze, E trzydzieści dziewięć, E trzydzieści cztery Touring w pięknym kolorze, E dwa osiem i pierwsza piątka E dwanaście. Tak to wygląda. Nie byłem tutaj pięć lat, oczywiście towarzyszą mi fajne emocje, ponieważ wszystkie te B M-ki zabrałbym ze sobą do Alpina Garażu, no ale niestety to jest niemożliwe. Idziemy dalej, zwiedzamy dalej, będę Was informował na bieżąco. Jak zawsze amatorsko, ale coś nagrywam i mam nadzieję, że coś sobie z tego materiału wybierzecie, a może się tutaj w ogóle wybierzecie. Zapraszam serdecznie, bo naprawdę warto. Szukamy trzysta szesnaście i. O, jest pięć dwa pięć T D S. <laughs> O, jest pięć dwa pięć I X widzę. Active Hybrid nas nie interesuje. Tutaj są jakieś loże. Można sobie zobaczyć yy, materiał przygotowany przez B M W. Tutaj mamy znaczki. Future takes shape? Co to jest? Piątka za dwadzieścia lat pewnie, nie? Wstręciuch. To jest wstręciuch. Pomieszczenie, które najbardziej mnie interesuje. Lecimy. N pięćdziesiąt dwa. M pięćdziesiąt.
Tu Alpina z M pięćdziesiąt to zrobiła. dwieście pięćdziesiąt koni, rozwiercili ją do trzech litrów. Tutaj mamy M dwadzieścia, czyli mniejszy brat Big Sixa, czyli tutaj M trzydzieści. To się mówi, że to jest chyba idiotoodporny silnik, nie? M trzydzieści. I tu mamy M siedemdziesiąt osiem. Mój typ M trzydzieści i M pięćdziesiąt. Tu mamy silnik M cztery A. Tu mamy jakiś zawias. O, tu widzę, że jest bateryjka. To mnie to nie interesuje. Tutaj mamy silnik jeszcze. A, tu jest jakaś zasada działania. No, coś pokręcić. I tu mamy silnik A szesnaście. Tutaj, słuchajcie, jest Z jeden w ogóle. Z jeden też została przerobiona przez Alpinę. Ceny tych samochodów po prostu powalają mnie. Nie wiem w ogóle dlaczego. Nie jestem w ogóle zwolennikiem Z jeden, ale nie wiem też dlaczego po prostu ceny trzysta czterysta tysięcy, pół miliona. E trzydzieści jeden Cabrio
Proszę cię bardzo, no tego już nie może, bo ja biorę. Więc to się już nie podpina, nie? Tego? No to sobie weź takiego, nie? Takiego długiego. Będzie z garażu wystała twoja sprawa. cztery osiemdziesiąt pięć. pięć osiemdziesiąt, sorry.
Isetta i dwa tysiące dwa T I. A patrzcie tutaj. Club Sport trzysta dwadzieścia. Piękna. Pierwsze M. siedemdziesiąty ósmy.
Motor z niej. Tutaj dla kontrastu M trzy G T S. Tutaj mamy M jeden Procar. Tutaj mamy motor z tego G T S-a. Kolejne M-Powery, M pięć, M pięćset trzydzieści pięć, no i M trzy z czterocylindrowym motorem. Nie wiem dlaczego. I tutaj Alpina według mnie bije po prostu na łeb i na szyję M trzy, ponieważ sześciocylindrowy silnik M dwadzieścia w konstrukcji E trzydzieści pasuje w mojej ocenie idealnie. Kończymy zwiedzanie B M W Muzeum. Kierujemy się przez B M W Welt do samochodu i lecimy coś zjeść, a potem na kawę do Buchloe, do Alpiny. Mam nadzieję, że pokazałem Wam kawałek materiału, amatorsko nagranego materiału, ale jednak coś. Jak będziecie w pobliżu, zapraszam serdecznie. Naprawdę warto tutaj przyjechać, bo można zobaczyć fajny kawałek historii, troszkę poczytać o B M W, pooglądać technikę, silniki, no i przede wszystkim napić się dobrej kawy, zjeść precla. Ja cię, ale ładna Alpinka.